Siemaneczko, z tej strony Arsors i dzisiaj e, jesteśmy w Akinatorze, czyli w internetowym geniuszu, jak tutaj piszę, który na podstawie e, tego, jak my odpowiadamy na jego pytania, ustala, o kim myślimy. No więc będziemy zgadywać trzy rzeczy. Będzie kot, Steve z Minecrafta i jakąkolwiek kanapkę. Więc zaczynajmy od kota. Czy twoja postać nie, nie nagrywa? Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak, istnieje kot. Tak, pochodzi. E, nie mam kota, więc nie. Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Nie, koty nie mają. Czy twoja postać nosi... Nie. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Tak. Czy twoja postać jest cały czas rozzłoszczona? Nie. Czy twoja postać mówi o grach? Nie, chyba. Twoja postać jest psem? Nie. Czy twoja postać ma związek z kotami? Tak, z kotem. Czy twoja postać ma kręcone włosy? Chyba nie. Czy twoja postać lubi jeść babeczki? Nie wiem. Twoja postać jest wampirem? Nie. Może kot wampir istnieje? Twoja postać waży ponad... Chyba nie. Twoja postać znana dzięki YouTube'owi? Nie. Czy twoja postać znana dzięki telewizji? Nie wiem. Czy twoja postać jest zwierzęciem domowym? Tak. Czy twoja postać jest różowa? Nie. Alika? Nieważne, ale zgadza, że to kot. Więc uznajemy, że tak. No. Teraz zgadujemy... Yy, co mieliśmy zgadywać? Steve'a z Minecrafta. Tak, nosi. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Steve chyba nie nagrywa. Postać jest z rodzaju żeńskiego. Nie. Nie, nie pochodzi. Twoja postać jest muzykiem? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Tak. Czy twoja postać ma mniej niż... Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Tak. Czy twoja postać używa pistoletu? Mm, to zależy, czy na modach, czy nie, ale nie. Czy twoja postać walczy mieczem? Tak. Czy, czy twoja postać używa łuku? Tak. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? No to już zgadnie. Czy twoja postać brała udział w wojnach bałkańskich? Chyba nie. Twoja postać nosi niebieskie ubrania? Tak. Czy twoja postać jest zła? Nie wiem. Czy twoja postać jest związana z Roman? Nie. Steve. No. No to zgadł. Eee, tak. Brawo. I jeszcze... E, co to mieliśmy zgadnąć? E, nie, chyba kanapka. Okej, kanapka.
Chodzi o taką do jedzenia jakby co. Nie jest. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie jest. Czy twoja postać pochodzi nad... Chodzi... Nie. Czy twoja postać nosi wąsy? Kanapka z wąsami? Nie. Czy twoja postać ma oboje oczu? Nie. Czy twoja postać jest widzialna? Tak. Czy twoja postać ma różowy kolor oczu? Nie. Czy twoja postać pojawia się w serii gier Tekken? Nie wiem, co to jest, ale nie. Czy twoja postać walczy? Nie wiem. Czy twoja postać ma skórę? Nie. Czy twoja postać jest brzydka? Chyba nie. Czy twoja postać pochodzi z gry wideo? Chyba nie. Czy twoja postać ma cokolwiek wspólnego z elektrycznością? Nie. Czy twoja postać jest blisko związana z Ameryką? Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy twoja postać urodziła się w kosmosie? Nie. Czy twoja postać jest członkiem twojej rodziny? Nie. Czy twoja postać jest rośliną? Nie. Czy twoja... A w sumie poniekąd? Czekaj. A, dobra. Czy twoja postać jest członkiem zespołu E X O? Nie. Czy twoja postać urodziła się w lutym? Nie wiem. Czy ktoś robił kanapkę w lutym? Czy twoja postać jest smaczna? Tak. Czy twoja postać pochodzi z Rumunii? Nie. Czy twoja postać jest związana z wodą? Nie. Czy twoja postać ma związek z jedzeniem? Tak. Czy twoja postać jest związana z owadami? Nie. Posta. Coś, czego nie wiem, bo nie jest to posta. Co? No i dziękuję za oglądanie. Myślę, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie um, suba. No i yy, myślę, że to na tyle, więc cześć.